Wygląda, że dobre pieniądze dostaną. Jeszcze tylko 3 dni.
Koszulki jakie będą z plemnikami na przykład.
Spotykamy się na zielonogórskim deptaku właśnie w takim spotkaniu z kibicami. No to zacznijmy od tego, powiedz, jak oceniasz takie spotkania? Lubisz coś takiego? Promocja Zastalu, promocja Was, Stelmetu.
Tak, jeżeli chodzi o moją osobę, ja jak najbardziej jestem za tymi spotkaniami. Dużo radości, dużo przyjemności sprawiają takie spotkania z młodymi, ze starszymi kibicami, a najbardziej z tymi młodszymi, którzy naprawdę fajnie się zachowują i zagadują do nas i naprawdę fajnie wychodzą te spotkania i jak dla mnie to takie spotkania są jak najbardziej potrzebne dla nas.
Jesteś zadowolony dzisiejszą frekwencją? No przyznam szczerze, że nie spodziewałem się, że aż tyle fanów tutaj zajrzy. Pewnie przypadkiem, ale mimo wszystko sporo osób przyszło.
Szczerze też się nie spodziewałem, że będzie tyle osób, jeszcze taki okres wakacyjny. Myślałem, że będzie to takie małe spotkanko, jednak wyszło coś większego i naprawdę miłe zaskoczenie.